Siemaneczku, tutaj Wenta i zapraszam was do piątego odcinka z serii Twierdza H D. Dzisiaj zagramy sobie w misję pod tytułem Między młotem a kowadłem, tak więc zaczynajmy.
Ścigałeś uciekinierów jeszcze daleko na terytorium sąsiedniego hrabstwa, ale w końcu zgubiłeś trop w ciemnościach nocy. Tymczasem...
Rozbili pół tuzina moich patroli. Przecież to najazd na moje hrabstwo. Co ja mam teraz począć?
Uspokój się, Depus. Wszyscy prawdziwi rebelianci, jakich widziała ta ziemia, już dawno pouciekali za siódme morze. Twoi ludzie chyba dadzą sobie radę z paroma zasmarkanymi banitami. Jedź ze mną zapolować na jelenie, to zapomnisz o wszelkich troskach.
Ale oni są już tylko rzut kamieniem stąd. Przecież muszę coś zrobić.
No to wyślij tam niewielki oddział oblężniczy, który osłabi mury ich kryjówki.
Łatwo ci tak mówić.
Uspokój się. Zobaczysz, że gdy wrócimy z polowania, twój problem będzie należał już do przeszłości. Możesz mi zaufać. Wąż był niegdyś rządcą jednej z najbogatszych prowincji w kraju. Żył dostatnio i w luksusach, obficie bogacąc się na podatkach, które ściągał z poddanych. Kiedy król usłyszał o jego niegodziwościach, wysłał go do jednej z nowych kolonii. W trakcie którejś z pierwszych walk wąż zmierzył się z twoim ojcem. W wyniku tego pojedynku stracił oko. Tego dnia wąż przyrzekł sobie, że nie spocznie, dopóki ścięte głowy wszystkich członków twojej rodziny nie zostaną nabite na pale przed jego zamczyskiem. Twoi zwiadowcy donoszą, że znalazłeś się w pułapce. Nie masz dość zapasów, aby kontynuować marsz, ani licznego wojska, które pomogłoby ci przedrzeć się z powrotem. Jedyne wyjście to zostać tu, gdzie jesteś. Zwiadowcy wyszukali doskonałą pozycję obronną. Wyspę na szerokiej rzece. Jeden z twoich poruczników zaczął już budować tam bazę. Ziemia w sąsiedztwie rzeki jest bardzo żyzna. Skorzystaj z tego i załóż tam farmę pszenicy.
Okej, oczywiście zagramy sobie na poziomie bardzo trudnym. E, poza tym mamy tutaj strategię. Jak najwcześniej wybuduj dużo chat drwali oraz kilka warsztatów łuczniczych. Następnie zajmij się rozbudową umocnień nad przedpolu. Skorzystaj z bram, palisady i wież, aby zablokować brody wiodące do twojej osady. Umieść łuczników na drewnianych platformach i bramach tak, aby mogli bez trudu odpierać natarcia atakujących wojsk. Porady. Wykorzystaj do swoich celów rzekę.
Wróg jest już świadom twojej obecności, dlatego należy się spodziewać, że ściągnie na pole bitwy swoje maszyny oblężnicze. Zadbaj, aby twoje farmy leżały z dala od pola bitwy. Uruchomienie procesu przerobu pszenicy pochłania ogromne ilości surowców, jednak później ten łańcuch żywieniowy okazuje się niezwykle wydajny. Jeden młyn może obsługiwać kilka piekarni. Oprócz tego jeszcze oczywiście e, pojęcia i możemy zaczynać.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Okej, tak więc zaczynamy. Szpich, spichlerz wybudujemy sobie, myślę, że w tym miejscu. Sobie od razu tutaj zmniejszę prędkość gry. Yy, I tak, zaczynamy na początek od budowy kilku chatek drwali. Yy, po tym budujemy sobie od razu tutaj yy, warsztat łuczniczy. Myślę, że z dwa na początek wystarczą. E, oprócz tego od razu budujemy tutaj e, farmy pszenicy. Jedna akurat, bo więcej się nie zmieści. To znaczy się nie mamy na to surowców na razie. I poza tym jeszcze przydałoby się zrobić chociaż jedną, jeden budynek, jedną chatkę. E, I mam jeszcze jakieś, mam jeszcze jakieś drewno, to zbudujemy sobie jeszcze dwie chaty drwali. Od razu skład zapasów przenosimy sobie w to miejsce i powiększamy je o, o myślę, że trzy miejsca spokojnie wystarczą i możemy sobie teraz przyspieszyć na jakiś czas. E, od razu sobie weźmiemy tutaj łuczników na górę i w razie czego później sobie ich przeniesiemy gdzieś w to miejsce.
Jakieś polecenia?
Myślę, że będzie w sumie spoko. Powoli już tutaj wszystko zaczyna się dziać. E, ważne jest to, aby szybko tutaj zebrać właśnie e, to drewno całe, ponieważ będzie nam brakowało jedzenia. A z drewna sobie wybudujemy kolejne farmy, wybuduje, wybudujemy sobie młyn oraz piekarnię, co jest bardzo ważne w tym, w tej misji, żeby szybko sobie właśnie tutaj nieco, nieco tego jedzenia jednak tutaj zdobyć.
Nasze zapasy żywności kurczą się, pan.
A to będzie troszkę cza-, czasochłonne, jak mówię. E, myślę, że od razu na sam począteczek zrobię sobie z tego, co mam, e, Taki malutki, o,
Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
taki począteczek, w razie czego to będziemy, będziemy tutaj przygotowani na atak akurat e, wroga. Sobie zmniejszę od razu znowu prędkość e, i teraz e, myślę, że wybudujemy sobie od razu drugą e, właśnie far, farmę pszenicy. Oprócz tego e, bierzemy się za wybudowanie e, pierwszego młyna.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Niech tyl-, tylko dojdą tutaj dokładnie w ten sposób. E, doszedł nam, e, doszło nam trochę drewna i czekamy teraz na pierwsze zapasy pszenicy, które już tutaj doszły.
Potrzeba drewna.
Teraz wszystko już będzie fajnie tutaj funkcjonowało. Powoli będziemy to powiększać tutaj. Ja myślę, że powoli można budować tak naprawdę koszary.
Potrzeba drewna.
Zbrojownię bym jeszcze teraz wybudował.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Tak więc czekamy na zbrojownię i budujemy ją od razu tu. No i ładnie już tutaj nam to prosperuje wszystko.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra.
Tak?
To za chwilkę e, weźmiemy się za budowę
Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
kolejnych e, budynków. Niech tylko ładnie tutaj... A, w sumie można już teraz e, się za to wziąć. To bierzemy od razu kolejną chatę. W tym miejscu na uboczu, na spokojnie sobie wybudujemy. E, I przechodzimy do budowy tak naprawdę kolejnych farm, bo troszkę ich tutaj będziemy potrzebowali na taki sam począteczek. Jedna, jeden młyn jak na razie nam tutaj wystarczy z produkcją. Poza tym będziemy potrzebowali więcej piekarni. Dwie, zrobimy sobie trzy nowe piekarnie, bo to jest bardzo ważne. I te, teraz tak naprawdę możemy sobie zrobić jeszcze jeden młyn. E, I na spokojnie będziemy mogli obserwować, jak tutaj dochodzi do naszego spichlerza e, jedzenie, chlebki. E, teraz możemy tak naprawdę sobie przyspieszyć bardziej, czekać na nowych rekrutów, wysyłać ich na spokojnie tutaj.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Mój łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast.
I możemy tak naprawdę poczekać tutaj na jakikolwiek pierwszy atak, który może... Yy,
Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku.
akurat, akurat o tym mówiłem. Jak widać, już powoli tutaj zmierzają w naszą stronę.
Czekamy Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
My się przygotujemy tutaj na spokojnie.
Mój panie, wyruszamy.
Także na mury, na wieżę i czekamy tutaj na pierwszy atak ze strony szczura.
Już tam zmierzamy.
Miejmy nadzieję, że go spokojnie przeżyjemy.
Nadchodzą nawały!
I zobaczmy, jak to tutaj będzie wyglądało. Grupka wydaje się dosyć mała.
Jakieś polecenia?
dziesięć łuczników, możliwe, że to wygra. Okej, po łucznikach.
Wrogowie tak jest to zawały.
No i ładnie sobie tutaj poradzili. Czy ucierpiał jeden z naszych łuczników?
Czekamy na rozkazy. Czekamy Potrzeba na nam nowych rekrutów, ser.
Tak więc e, jeden łucznik ucierpiał tylko.
Ruszamy natychmiast.
E,
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
a raczej się powiększają. Tak więc na spokojnie możemy sobie jeszcze jedną wybudować tutaj teraz chatę drwali, to znaczy się chatkę normalną. E, I wybudujemy sobie tak naprawdę więcej piekarni, jak widzę, bo mamy natłok teraz wszystkiego. I możemy sobie taką piekarnię tutaj właśnie wybudować razy kilka. E, to sobie zrobimy w z tyle piekarni i możemy się na spokojnie teraz zająć tutaj.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Mm, powiększymy sobie teraz rację.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Tu sobie zmniejszymy i powoli zarabiamy pieniądze.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
I robimy po prostu
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy.
naszą metodę. Powoli tutaj się dorabiamy e, rzeczy. Ja bym zrobił może takie coś. E, teraz sobie zwolnię jednak, bo będziemy sobie troszkę budowali. E, I zrobimy tutaj takie coś. Zagrodzimy sobie wszystkie przejścia, żeby niepotrzebnie tutaj nikt nie atakował nas. E, tutaj sobie przedłużymy fajnie murek, gdzie będziemy stawiali e, właśnie łuczników. E, tak więc budujemy sobie kolejne wieże i na spokojnie na tych wieżach sobie będą siedzieli łucznicy.
E, tak więc nowe dwa łuki.
Czekamy na rozkazy.
Teraz mogę sobie spokojnie przyspieszyć grę.
Mój łuk będzie ci służył.
Oprócz tego możemy sobie wybudować jeszcze jeden warsztat łuczniczy, bo czemu nie?
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Niech się powiększają. E, przyspieszamy e, grę. Jesteśmy w połowie tak naprawdę już e, czasu przed ostatnią bitwą, to musimy się naprawdę tutaj już przygotowywać. E, dlatego niech szybciej nam tutaj robią te wszystkie łuki, bo to bardzo ważne.
Potrzeba złota.
Dlatego zrobimy sobie... Możliwe, że przesadziłem w ogóle z produkcją całych, e, całego jedzenia. <laughs> Dlatego
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
zrobimy sobie już duże e, właśnie racje.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser. Nasze zapasy żywności kurczą się, pan.
Podwójnie, podwójne racje, aby się nieco zmniejszały, a pieniądze do naszego skarbca, żeby przybywały. I w ten oto sposób sobie fajnie zdobędziemy
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
rekrutów. Tutaj brakuje,
Mój panie, już tam zmierzamy.
ale szybko się tutaj zbierają. No i po, jak szybko nam kasa tutaj leci. No budujemy kolejny e, warsztat łuczniczy. Oprócz tego zbudowałbym <laughs> chociaż jeden taki budynek. Tutaj może mógłbym teraz zmniejszyć tak naprawdę rację, bo...
Wiadomość od szczura.
A w sumie niech, niech jest.
Wkrótce będziesz się czołgał przede mną. Nie jesteś kimś, kto mógłby mnie pokonać.
Nie jestem kimś, kto mógłby go... Yy, Okej.
Czekamy na rozkazy.
Zobaczymy, jak będzie ostateczna walka.
Jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast.
Ja nic na razie nie mówię. Yy, zobacz, przekonamy się, jak to będzie wyglądało. Yy, I kolejne,
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
kolejna armia łuczników tutaj przygotowana. Oprócz tego zrobiłbym...
Wojska szczura atakują.
O! Jak to wygląda? Czy to jest ostateczna już walka? Nie, to nie jest ostateczna walka. Eee, chciałem zrobić chociaż jeden kolejny warsztat łuczniczy. No i zobaczmy, jak to będzie tutaj wyglądało teraz. Więcej znacznie ich teraz jest.
No i jak widać, moja taktyka się tu fajnie sprawdziła. Czekamy tutaj, kolejne warsztaty budujemy, żeby szybciej to wszystko szło. No i jak widać, łuczników potrzebujemy znacznie więcej, dwadzieścia to jest za mało.
Tak? Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Łucznicy w gotowości.
Odparliśmy ataki wrogów.
Dokładnie tak. Fajnie odparliśmy atak. Teraz bym sobie może nawet pogrubił trochę e, tutaj te nasze mury, żeby na, na pewno nikt się tutaj nie przedarł. A z takim grubym murem już na spokojnie możemy działać dalej. Ja bym zrobił tylko jeszcze tutaj mur, żeby na pewno nasi łucznicy byli e, <laughs> chronieni, bo dużo ich jest tam, a szkoda by było, jakby tutaj zostali wybi- wybici. Tak więc kolejne siedem łuczników.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mój łuk będzie ci służył.
Już nie ma tak naprawdę miejsca na nich.
Już tam zmierzamy.
Tak ich dużo jest. To zrobiłbym teraz e, może sobie spowolnię grę. E, zrobimy sobie gdzieś e, kolejny e, kolejną wieżę, może tutaj i po drugiej stronie jeszcze się może zmieści. W ten sposób. E,
Mój panie.
I proszę, macie teraz już fajnie e, miejsce.
Czekamy na rozkazy.
Dochodzą kolejni łucznicy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jakieś polecenia?
Mamy ich teraz już chyba pokaźną sumę czterdziestu.
Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Może czterdzieści łuczników to już jest w miarę dobra liczba.
Tak? Wyruszamy.
Yy, I możliwe, że to właśnie z taką ilością już wygramy. No jak widać, mamy nadmiar jedzenia yy, <laughs> i nic już z tym nie zrobimy. Yy, mam tutaj podwójne racje, tu już wziąłem sobie tak naprawdę podatki, jakie mogę wziąć na minus osiem, pieniędzy co niemiara, co najwyżej mogę sobie zrobić teraz z tych pieniędzy, co mam jeszcze dodatkowych,
Nasze zapasy złota stale rosną. Wiadomość od szczura. Przestraszony? Sławetne armie Duke'a de Puce zmiotą cię równie łatwo, jak ja odganiam muchę ze swojego ramienia.
dodatkowych warsztatów. E,
Już tam zmierzamy.
No i niech tutaj wejdą sobie. Co najwyżej, jak ta armia polegnie, to damy sobie jeszcze coś przy,
Spichlerz jest zapełniony. Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Wojska szczura atakują.
e, tutaj naszym
Mój panie.
właśnie władcy. I jak widać, taka oto armia. No jesteśmy przygotowani na to wszystko. Co najwyżej będę jeszcze kupował, kupował sobie dodatkowych łuczników.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Tak? Ruszamy natychmiast. Wróg przerwał nasze mury. Spichlerz jest zapełniony.
Okej.
Wróg został pokonany.
No i udało nam się.
Wiadomość od szczura. Niech to! Moi głupi żołnierze nie potrafią, nie chcą, ach! Ci idioci nie wykonali mojego genialnego planu. Jesteśmy zwycięzcami.
Udało ci się szczęśliwie przetrwać atak, a nawet przejąć władzę nad całym hrabstwem. Pył bitewny nie zdążył jeszcze dobrze osiąść, kiedy otrzymałeś wiadomość, aby jak najszybciej wracać do dowództwa. Byłeś przekonany, że tym razem lordowie docenią twoje męstwo.
Tak więc pierwsze ziemie szczura zostały podbite. To by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!